Moi drodzy, bardzo dziwne jest zachowanie tych Gerazeńczyków, którzy przyszli i zobaczyli owego wcześniej opętanego przy zdrowych złych zmysłach. I gdy dowiedzieli się o tym cudzie, którego Pan Jezus dokonał, prosili Go, aby odszedł z ich granic. Być może niezrozumiałe dla nas zachowanie, skoro zobaczyli to wielkie dobro i to, kim Jezus jest. Może jeszcze nie w pełni to zobaczyli, ale dostrzegli Jego moc. Czemu chcą się Go pozbyć? Czemu proszą Go, aby odszedł z ich granic? Bo są poganami. Pogaństwo polega na tym, że ma się fałszywy obraz Pana Boga, że nie zna się Jego natury, Jego istoty, że się nie wie i nie ma tego doświadczenia, że Bóg jest miłością. I kiedy objawia się moc Boga, człowiek jest przerażony, bo myśli, że ta moc mu zagraża. To jest to, że tak powiem, nastawienie, więcej niż uczucie, nastawienie, które już w grzechu pierworodnym zasiał w człowieka szatan. Całe Boże objawienie właśnie na tym polega, aby odkryć, jaki Bóg jest, że jest miłością miłosierną, że przychodzi, aby uwalniać, aby nas uzdalniać do tego, byśmy byli prawdziwie ludźmi, w całej pełni ludźmi, bo człowiek w całej pełni jest sobą, to znaczy realizuje się w nim co, to, co Pan Bóg złożył, Boże podobieństwo, wtedy, gdy kocha. Do tego potrzebna jest wolność, dlatego Pan Jezus przychodzi, aby uwalniać nas od wszelkich zniewoleń. Ale właśnie poganie tego nie znają i tę Jego moc, tę moc Bożą traktują jako zagrożenie dla samych siebie. Może i my mamy takie doświadczenia właśnie lęku, że Pan Bóg w swojej wszechmocy nam zagraża. Może boimy się Bożej sprawiedliwości, Bożego gniewu, Bożej kary. Mnie w ostatnich czasach towarzyszy ta odpowiedź Pana Jezusa do świętej Faustyny, gdy mówił im o ludziach, którzy nie chcą Jego miłosierdzia, którzy nie przychodzą do Jego miłosierdzia, nie otwierają swoich serc na Niego. Mówił, wtedy gniewam się na nich.
I wyjaśniał, na czym ten jego gniew polega. Zostawiam ich samych i daję im to, czego chcą, czego pragną. Zostawiam ich samych i daję im to, czego chcą, to znaczy chcą być daleko ode mnie, chcą, jak tamci, żebym odszedł z ich granic. Tyle, że życie człowieka bez miłości, bez tej miłości ukrzyżowanej ostatecznie jest bezsensem. I widzimy, że ten świeżo uwolniony, wcześniej opętany, chce zostać z Jezusem, bo on poznał głęboko Jego naturę. Poznał, kim jest Pan. Chce być z Nim. A Pan Jezus mówi: idź do Twoich, idź i mów im, co Ci uczyniłem. Idź, można by powiedzieć, i ewangelizuj, aby ich przekonać, by wrócili do mnie, by się przestali mnie bać, by przez to dobrodziejstwo, którego doświadczyłeś, mogli otworzyć oczy na Pana Boga, na, na mojego Ojca, na Bożą naturę. To jest, bracia i siostry, też nasze zadanie, abyśmy nie tyle ustawiali ten świat tak, jak uważamy, że powinien wyglądać, bo wtedy ludzie się bronią, ale abyśmy właśnie dawali świadectwo tego, kim Pan Bóg jest, tak jak to czyni też Dawid. Bo przecież Dawid, jak słyszeliśmy w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu, doświadcza strasznej biedy. Pan Bóg dopuścił na niego to, co wcześniej mu zapowiedział, a zapowiedział mu to po jego grzechu z Batszebą, po jego cudzołóstwie i po w gruncie rzeczy zabójstwie żony tej, męża tej, tejże Batszeby Uriasza. Powiedział mu: ja ci przebaczam twój grzech, ale konsekwencją tego twojego grzechu będzie, że miecz nie oddali się od twojego domu. I rzeczywiście się to dzieje. Na Dawida nastaje jego własny syn. Chce mu odebrać królowanie, co więcej, chce go zniszczyć. I Dawid musi uchodzić z Jerozolimy, jak słyszeliśmy, płacząc. Co więcej, jeszcze wychodzi ów Szimei, nienawidzący Dawida, i go przeklina. A Dawid przyjmuje to wszystko. Owszem, jest mu strasznie przykro, cierpi, Ale wie, że nad tym wszystkim jest Bóg. Ten Bóg, którego poznał, którego miłosierdzie poznał. I wie, że nawet jeśli doświadcza tej biedy, to Pan Bóg daje mu to dla jego nawrócenia. To Pan Bóg daje to też i dla naszego nawrócenia, abyśmy zobaczyli, że wiele bied, których doświadczamy, są skutkami naszych grzechów, naszego oddalenia się od Pana Boga. I, i dlatego właśnie mówi, pozwólcie mu, niech mnie przeklina. Może Bóg ulituje się nade mną i da mi dobro za to dzisiejsze przekleństwo, za to moje dzisiejsze doświadczenie. Dawid nie dopuszcza, aby się mszczono na tym Szimeim. Sam nie przeklina go, nie odrzuca go. Przyjmuje to wszystko, co na niego spada, powierzając się Panu Bogu. I to jest, bracia i siostry, moi drodzy, to jest ta droga. Pan Bóg rzeczywiście daje potem Dawidowi zwycięstwo, odnawia się jego królestwo. Właśnie dlatego, że zaufał, że się powierzył. Dlatego jesteśmy tu dziś, aby tego słowa słuchać, aby Pan Jezus przemieniał i nasze serca, abyśmy także wtedy, gdy doświadczamy biedy, powierzali się Jemu i mogli też doświadczyć, jak to zawierzenie potem przynosi słodkie owoce. Jeśli nie w tym życiu, to na pewno w tym życiu wiecznym w niebie, tak jak to było z wieloma świętymi, którzy kończyli swoje życie w sposób, wydawało się, straszny, jak klęskę, zwłaszcza męczennicy, ale nie tylko. Kończyli swoje życie na tej ziemi, tak jak Pan Jezus, ale Pan dał im chwałę, wyniósł ich i są dla nas wzorami, są dla nas oparciem i zachętą właśnie do zawierzenia zawsze, mimo wszystko. Amen.